Schmidt, Wierzbicki, Tomek, Andrzej. Dzisiaj będziemy poruszać bardzo istotne tematy dotyczące pielęgnacji włosów. A jak się okazuje, bo przeprowadziliśmy ostatnio taką ankietę wśród swoich klientek i klientów, że tak naprawdę wy walicie, nie powiem w co, przy pielęgnacji skóry głowy. I o tym dzisiaj porozmawiamy, żeby poprosić Was, bo to będzie nasza taka wspólna prośba o to, żebyście wyeliminowali złe nawyki, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry głowy. Tomek, jak Ty pielęgnujesz swoją skórę głowy?
No to już lecimy longiem? Nie.
No a co ty myślisz, że co ty jesteś?
Tak? Cały czas?
Przesiadki jakieś będziesz miał w To jest ekspres.
Ja chciałem się przesiąść na inny pociąg.
No właśnie.
Słuchajcie, przede wszystkim w tej pielęgnacji popełniamy takie bardzo podstawowe błędy. Chcielibyśmy Wam pomóc je wyeliminować, czyli zająć się pielęgnacją dla początkujących, pielęgnacją skóry głowy, bo o tym w ogóle zapominamy. My mówimy, używamy sformułowań szampon do włosów, odżywka do włosów, zapominając kompletnie o tym, że podstawą dobrej pielęgnacji jest skóra głowy. Zdrowa skóra głowy, a zdrowa skóra głowy to jest czysta skóra głowy.
To czysta skóra głowy.
Więc od tego ja bym przede wszystkim zaczął.
No to zaczynamy.
Jedziemy.
Jak często używasz peeling do twarzy?
No, staram się raz na 2 tygodnie.
Okej. A tak naprawdę powinniśmy używać go raz w tygodniu.
Ale w ogóle zaskoczeniem, Andrzeju, jest to, że peeling do skóry głowy w ogóle istnieje, bo...
Ja pytałem o twarz, a on mi o skórę głowy. Od razu wyprzedza i to jest tak całe życie. Po prostu człowiek chce z czymś tutaj wyjść, zaskoczyć, zachęcić jakoś tak.
Ale zaskakujesz samym peelingiem do skóry głowy, zaskakujesz.
A on już...
Ilu z Was wie, że istnieje produkt, który nazywa się peeling do skóry głowy?
Tomku, zapytałem cię o peeling do twarzy.
Ale już od razu przejść do konkretów.
Dobrze.
I ty taki co, niekonkretny? Tak, tak, tak.
Konkrety to są takie, moi drodzy, że przede wszystkim zapominamy o tym, że skóra głowy powinna być regularnie, przynajmniej raz w tygodniu peelingowana. Dlaczego? Dlatego, że używając szampon, używając maski, odżywki, lakiery, pasty, różnego rodzaju substancje, też czynniki zewnętrzne, pozostają i przyklejają się do skóry głowy i ona dzięki peelingowi dostaje swoją za każdym razem młodość, ale też regeneruje się przez złuszczanie starego naskórka. Więc to są rzeczy bardzo istotne, a w pielęgnacji o tym zapominamy. I tutaj, moi drodzy, peeling jakby rozpoczyna pierwszy krok dobrej pielęgnacji. Zawsze nanosimy go na włosy już mokre, specjalną pipetką, czy jak to nazwać?
Nie, no tu masz taki koniuszek cudowny, cudowna końcóweczka.
Koniuszkiem, taki koniuszek, końcóweczką na całą głowę dobrze emulgujemy palcami, okrążonymi ruchami, on się delikatnie pieni, potem spłukujemy i przechodzimy do mycia. Myjemy szamponem dobranym nie do włosów, tylko do skóry głowy, tym bardziej włosów, które mają problemy ze skórą głowy. Co po szamponie? Raz myjesz szamponem czy dwa razy?
Dwa razy myjemy szamponem.
A co wyszło w ankietach?
Że raz i to jeszcze jak? Tak. Czyli dwa razy szamponem, nawet takie krótkie włosy jak moje, czy jak włosy Andrzeja. Dwukrotne mycie bowiem zdecydowanie polepsza oczyszczenie skóry głowy i powtarzać się będziemy. Skóra głowy, czysta skóra głowy to zdrowa skóra głowy, zdrowa skóra głowy to zdrowe włosy. Z wypadaniem w ogóle zmaga się bardzo duża część społeczeństwa i to wypadanie ma bardzo różne przyczyny. W związku z tym proponuję Wam zacząć, jeśli to wypadanie jest rzeczywiście nasilone, to
Tylko teraz też na chwilę się zatrzymajmy, zadajmy sobie pytanie, czy wypadanie to wypadanie. Bo pamiętajmy o tym, że zdrowemu człowiekowi wypada około 200 włosów dziennie. Więc też musicie sprawdzić, czy te włosy...
i jest to proces absolutnie naturalny.
Tak, jedno musimy zrzucić, żeby porosło nowe, no.
I jeśli teraz, przepraszam, jeśli teraz przez tydzień nie myjecie włosów i nagle je umyjecie i wyczeszecie, to wyczeszecie zdecydowanie większą ilość.
Czyli tydzień ile ma dni?
To jest pierwsza rzecz. No 7.
No mój ma 9, więc dlatego Ciebie pytam.
Aha.
7 razy 2 to jest 1400 włosów, czyli taka no, porządna szczotka. Więc nie dziwcie się, że tyle wypada, bo to wtedy jest całkowicie zdrowe i normalne.
Czyli nie wpadajmy w panikę, ale rzeczywiście jeśli już dochodzi do wypadania, to przede wszystkim musicie wiedzieć, że wypadanie następuje z dwóch powodów. To jest wypadanie poprzez zaniedbania związane z pielęgnacją włosów od zewnątrz, ale jest, zdarza się.
Co jest bardzo rzadkie, ale jest. Mhm.
Po prostu brakuje nam dobrej pielęgnacji i źle, ale to już wyjaśnialiśmy sobie wcześniej, jak zacząć tą dobrą pielęgnację, czyli między innymi peeling. I to jest bardzo ważna rzecz, ale druga rzecz to jest to, co dzieje się w środku. Czyli wypadanie może być spowodowane bardzo wieloma czynnikami. Złą dietą,
Stresem.
chorobą i stanem pochorobowym, antybiotykoterapią, zaburzeniami związanymi z funkcjonowaniem tarczycy.
Każdy z nas, słuchajcie, będzie miał całkowicie inaczej, więc naprawdę, zanim zaczniecie podnosić panikę do góry, że włosy Wam wypadają, zastanówcie się nad tym, czy one naprawdę wypadają. Zobaczcie na kilka miesięcy do tyłu, czy mieliście właśnie antybiotykoterapię, czy może byliście na coś chorzy, czy był stres, czy była zmiana diety, czy może zmieniliście otoczenie, w którym żyjecie. Bo takie rzeczy się dzieją normalnie.
Musimy przede wszystkim wykonać oczyszczanie skóry głowy, bo wtedy szampon i wszelkie wcierki, zabiegi
No bo słuchajcie, no to jest ale to jest Tomek, płyciej, bo ja wiem, że ty byś mógł na uniwersytecie wykładać, ale powiedz, jak byś mówił to do normalnych ludzi.
na uniwersytecie, no.
Tak, słuchajcie, Włos, żeby był zdrowy, musi być dobrze odżywiony. Odżywiamy go i od środka, i od zewnątrz. A żeby został odżywiony, musi mieć czystość koło siebie, czyli peeling, szampon do skóry głowy z odpowiednim pH, maska działa powierzchownie na długości włosów i odżywka tak samo.
Ale nie szukając daleko, daleko, szampon Czarna Orchidea zawiera wyciąg z 12 ziół.
Więc nie łączmy tych rzeczy ze sobą. Genialne, właśnie genialne. Tak, genialnie, tak.
Tak.
Proszę sprzedawać tutaj, proszę.
I te zioła działają pobudzająco na skórę głowy, wykonując jeszcze intensywny masaż, bo to chodzi przede wszystkim o tym, zapomnieliśmy powiedzieć.
Pamiętajcie o masażu.
Tak, pobudzenie skóry głowy.
Tomek, jesteś genialny. 3 minuty dziennie, masaż, masaż, masaż.
A wiesz, co ja sobie jeszcze robię, jak mam ten szampon?
Nie mów, co sobie masujesz, jakby nie interesuje to naszych widzów.
Nie, nie, nie. To nawet ja sobie nie masuję, ja sobie robię tak. Tak, żeby pobudzić.
A cicho, cicho, no.
Jest, nie, jest pełno.
Słyszycie? Pusto.
Pełno. Za pełno. Zawsze Ci mówiłem, że tam jest za pełno. I tak sobie robię. I wtedy to się, skóra głowy się pobudza. Po prostu przyspieszamy procesy, które zachodzą.
Ja wiem, dlaczego ty jesteś taki mądry.
Bo się pukam w głowę. No właśnie to nie pomaga. Więc żeby była jasność, pomaga na skórę głowy i wzrost włosów, ale nie bardzo pomaga na to, co dzieje się w środku głowy.
A wszystko jest związane z tym, żeby skóra głowy była bardziej ukrwiona i elastyczna.
Żeby zapuścić ładne, zdrowe włosy.
To samo. Zawsze to samo. Człowiek chce się tutaj wypowiedzieć, to ci wskoczy i to nie wiem, dlaczego mi warto.
Proszę, proszę.
To nie jest łatwy temat, bo zapuszczenie włosów też zależy od wielu czynników i przede wszystkim od diety, od tego, w jaki sposób żyjemy. Czy istnieją kosmetyki, które przyspieszą porost włosów? I tak, i nie. Tak, to dobra pielęgnacja. To, o czym cały czas mówimy, to jest fundament zdrowych, długich, pięknych, zadbanych, błyszczących, nieurywających się włosów.
I ta pielęgnacja, powiedzmy, to zapuszczanie, bo wszyscy znowu mówimy o zapuszczaniu włosów i zapominamy o tym, czyli jak to się nazywa?
Co?
To skóra głowy.
Skóra.
Czyli żeby włos rósł zdrowy, piękny, lśniący, długi.
Skóra musi być czysta, musi oddychać, musi być sprężysta, musi być jędrna, żeby te włosy właśnie pobierały pokarm z środka i żeby były takie tłuściutkie.
Andrzej,
Mówię o włosach.
dlaczego patrzysz na mnie i pokazujesz jakoś tak?
Bo a do kogo mam patrzeć, jak tu nikogo innego nie ma?
Aha.
No.
No, masz szczęście.
Jak zwykle.
Nie wszystkim jest też, słuchajcie, żebyście dziewczyny nie popadały w jakąś taką paranoję. Jest to też predestynowane genetycznie. Nie wszystkim z Was uda się zapuścić piękne, długie włosy, ponieważ
Niektóre włosy najnormalniej w świecie się do tego nie nadają.
one rosną do pewnego momentu i tam kończą swój żywot, że tak się wyrażę, wypadają, tak.
No tak, starzeją się, włosy też się starzeją. Nazywajmy rzeczy po imieniu, włosy też się starzeją i są takie gatunki włosów, które, i to na pewno Nie jedna z Was może sobie odpowiedzieć na to pytanie, że włosy rosną do pewnego momentu, a później po prostu na tyle słabną, że zaczynają się urywać, wyglądają niezdrowo i zachowują tą długość taką do ramion i pani przychodzi i mówi, ja bym chciała mieć takie duże, długie włosy dotąd. No niestety czasami muszę powiedzieć, że to se nie da. Może w następnym wcieleniu. Jeżeli się nie nauczycie myć porządnie skóry głowy i odżywiać jej i pielęgnować ją, to się więcej nie zobaczymy. Żartuję.
Także namyjcie się, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych poradach, w jaką stronę mamy zmierzać, co chcecie jeszcze wiedzieć więcej. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Dziękujemy Wam za podstawy pielęgnacji.
I proszę, proszę w swoim i w Tomka imieniu, raz w tygodniu, bardzo proszę, bardzo proszę, raz w tygodniu peeling.
A teraz to powinieneś wstać moim zdaniem. Na stojąco ten komunikat.
Tak?